Dawno, dawno temu Gosia napisała ten wiersz, wysłała do Filipinki i to zostało opublikowane, a ja nastoletnia przeczytałam i po prostu pamiętam, stoję na Witominie w bloku i coś mnie tam w duszy po prostu mi robi, a to twoje słowa, także dziękuję ci. I dzięki, że jesteś dzisiaj wieczorem.
Dzięki. Agata, mi jeszcze tylko brakuje tego do przestawiania slajdów. Tego dingsa takiego.
A to kto to zabrał?
<laughs>
No właśnie.
Tak?
Tak.
No dobra, słuchajcie, bo to był w ogóle...
To ktoś ma bardzo dobry wzrok.
<laughs> Dzięki. Teraz powiedz mi, gdzie mam naciskać tutaj?
Chciałabym poznać okulistę tej osoby.
Tutaj mam naciskać? Tu? Dobra. Okej, słuchajcie, ja się strasznie denerwuję, bo ja w ogóle bardzo nie lubię mówić przed ludźmi tak, jak ktoś do mnie nic nie mówi, więc będę wam zadawać pytania. <laughs> Ale najpierw trochę opowiem. Nazywam się Gosia Zamorska. Opowiem wam dzisiaj o wierszach, haiku właśnie. I trochę się zacięłam. <laughs> Nie wiem, co dalej. Dobra. Jakiś wstęp chciałam zrobić, kurde, ale aha, właśnie, czy ja mogę przeklinać? Mogę, nie? Mogę, dobra, bo się denerwuję, więc będę przeklinać. Sorry. Dobra, a już wiem, chciałam zrobić taki wstęp, słuchajcie, że ja sobie wyobrażę, że jesteśmy na warsztacie, bo ja robię warsztat z haiku. Założyłam w ogóle Gdańską Szkołę Haiku. Więc ja sobie wyobrażam, że jesteśmy na warsztacie, bo ja na warsztacie się czuję bezpiecznie i jakby wyobrażam sobie, że przyszliście do mnie na warsztat z pisania haiku i do was mówię, dobra? <laughs> Dobra. I na warsztacie często pokazuję też tą prezentację, tylko nie jest aż tak osobista. W ogóle dzisiaj do mnie podeszła Magda Sacha i mówi: Gosia, będziesz mówić? Ja mówię: tak, boisz się? Ja mówię: zajebiście się boję. Ona mówi: słuchaj, nic się nie przejmuj, jeżeli będziesz chociaż w 20% taka jak twoje posty, to będzie w porządku. Ja mówię: aha, dobra. Tylko wiesz co, one czasami są takie trochę za bardzo osobiste, ale właściwie każdy ma swoją granicę, nie? <laughs> Ja mówię: dobra, okej. No dobra, dzisiaj będzie trochę osobiście, trochę nieosobiście, trochę poetycko. Chciałam was zapytać, kto z was czytał Muminki? Ręka do góry, proszę. Dobra, ktoś tam czytał, fajnie. A kto czytał Muminki w listopadzie? Zajebiście. Raz, dwa, trzy osoby. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery. No to jest super, bo na warsztatach zwykle nikt. <laughs> Więc już coś mamy. W Muminkach w listopadzie jest taka postać, która nazywa się Filifionka. Zresztą Agata mi tam na zapleczu powiedziała, że napisała pracę o Filifionce, bo Filifionka to jest osoba lękowa. Dzisiaj Filifionka chodziłaby do psychoterapeuty i leczyła się na natręctwa albo na, nie wiem, może na borderline, albo na... No generalnie na coś by się leczyła. <laughs> To jest postać, która Która ma ogromny dom i która ma mnóstwo, w ogóle nie widzę was, jak to jest, muszę to jesteś, która ma mnóstwo, mnóstwo naczyń, jakieś w ogóle kolekcje filiżanek, jakieś po prostu mnóstwo pokoi, jakieś futra takie z lisa, stare szafy, no generalnie jest bogata, ale się ciągle boi, ciągle przewiduje katastrofy, ciągle gdzieś biega, non stop sprząta, jest strasznie zabiegana. No i ta Filifionka, słuchajcie, kiedyś weszła, stwierdziła, że zrobi sprzątanie. Zrobi sprzątanie domu, weszła na dach i chciała umyć ostatnie okno tam zupełnie na górze, przy strychu. I otworzyła to okno, a ponieważ ona nie dość, że wszystkiego się przewiduje katastrofę, to jeszcze boi się wszystkich robaków, wszystkiego, co żyje w ogóle. I była jesień, na ziemi były liście, pełno robali w tych liściach. I ona weszła na to okno, zaczęła je myć i się obsunęła. Oczywiście miała lęk wysokości i zawisła na rynnie. I przez jedną sekundę przeleciała przez całe swoje filifionkowe życie. I potem jak przeleciała przez to życie, no to jakoś się wdrapała, jakoś jej się udało wdrapać i otworzyła okno i zajrzała do swojego pokoju. I nagle się okazało, że ona widzi coś zupełnie innego niż zawsze. I o tym jest właśnie haiku. Czyli o takiej trochę tajemnicy, o tym, że nagle zaczynamy rzeczywistość postrzegać jako coś no, ciekawego. <laughs> Takie zwykłe rzeczy są niezwykłe. Dobra, muszę moją ściągę wziąć. Słuchajcie, dlaczego moja prezentacja nazywa się Dziurka od klucza? Dlatego, że ktoś kiedyś powiedział, właśnie zresztą osoba z Filipinki, że haiku to jest patrzenie na dzikie gęsi przez dziurkę od klucza. I faktycznie trochę tak jest, ponieważ jest to najkrótsza poezja na świecie. Ona ma 5, 7 i 5 sylab. I tak naprawdę to jest trochę tak, jakbyśmy patrzyli przez właśnie dziurkę od klucza na jakąś tajemnicę. Nasze widzenie świata tak czy inaczej jest takie, że nie możemy zobaczyć wszystkiego, prawda? Możemy zobaczyć tylko część. Ale w haiku jest to takie ewidentne. Ono zostawia bardzo dużo pola do tego, żeby się domyślić, żeby sobie wymyślić, co jeszcze może być naokoło. Tak naprawdę pokazuje nam tylko kawałeczek. Miałem tutaj powiedzieć jeszcze o tym, że skąd w ogóle się wzięło to 575 i jak to jest w ogóle z tym pisaniem haiku. Słuchajcie, ja nie piszę 575. W ogóle bardzo mało osób pisze 575. Ludzie, którzy piszą haiku, piszą ludzie w ogóle na całym świecie.
Piszą, rzeczywiście stosują trzy wersy, ale nie stosuje się tych 5, 7, 5 sylab. Niektórzy je stosują, ale bardzo mało osób. Generalnie się ich nie stosuje, dlatego że po prostu jest to nudne. To znaczy chodzi o to, że 5, 7, 5 onji w Japonii, kiedyś, kiedy powstawało haiku w XVII wieku, ono miało ręce i nogi, dlatego że ten język jest skonstruowany inaczej niż nasz. To znaczy w tym sensie, że te sylaby mają inną strukturę. Japończycy jako miłośnicy asymetrii i takiego, no asymetrii. Dlatego stosowali te 5, 7, 5 jako taki zabieg trochę też wizualny. U nas to nie ma sensu, dlatego no, stosuje się właśnie tak naprawdę tylko trzy wersy i to jest okej. Dobra. Aha, no dobra, jedźmy dalej, nie? No i to jest najbardziej znane haiku świata. Kto je zna? <laughs> Słuchajcie, ja nienawidzę takie coś w oczy świeci, więc ja będę stała tutaj, dobra? To jest haiku, słuchajcie, który napisał mistrz. W ogóle haiku się zaczęło w XVII wieku. Zaczęło się to tak, że ludzie zaczęli siadać w kręgach i robili tak zwaną pieśń wiązaną. Była to haikai no renga. I to polegało na tym, że jedna osoba mówiła trzy wersy, druga osoba wymyślała kolejne trzy wersy, trzecia osoba kolejne trzy wersy i oni się tak bawili, nie? Sobie tak rozmawiali. No <laughs> i Basho, właśnie najbardziej znany mistrz haiku, stwierdził, że dlaczego by tego nie oderwać? Po prostu zrobić to haiku. Nie haikai no renga, tylko haiku. Haikai i haiku to w ogóle oznacza coś żartobliwego, takiego zaskakującego trochę, nie? No i stwierdził, że to skróci. Basho był w ogóle podróżnikiem, dużo chodził, był taki trochę ascetyczny, oni wszyscy jeszcze tam byli, wiadomo, w tym zenie zanurzeni, więc oni nie byli tak bardzo związani z materią, bardziej dla nich było ważne to, żeby doświadczać piękna. I on, jak napisał ten wiersz, to powiedział, że dla niego to był wiersz przełomowy. Dlaczego? Dlatego, że przedtem były haiku bardziej wykoncypowane, a od tego wiersza zaczęły się haiku bardziej zmysłowe. No i rzeczywiście coś w tym jest. Dlatego, że generalnie w ogóle jak czytać haiku? Haiku się czyta tak jakbyście, teraz spróbujmy przeczytać sobie to haiku w ten sposób, że czytamy sobie wers jako zwrotkę. Czyli skupiamy się na każdym słowie. I te słowa naprawdę, one są wszystkie tak dobrane, żeby było ciekawie, a nie jakby tutaj nie ma przypadku, ani nie ma kaprysu, nie? I teraz chodzi o to, żebyśmy sobie wyobrazili, jeżeli czytamy Stara sadzawka, to naszym jakby najlepszy odbiór haiku u nas spowoduje to, że będziemy, że wyobrazimy sobie konkretną sadzawkę. Wyobraźcie sobie konkretną sadzawkę, konkretną starą sadzawkę, którą pamiętacie. Skądś, nie wiem, kurwa, gdzieś tam jakiś ogród, nie wiem, jakiś tam, nie wiadomo co, nie? No generalnie chodzi o to, żeby sobie konkretną starą sadzawkę wyobrazić, konkretną żabę, wyobrażamy sobie skok i wyobrażamy sobie plusk. I wtedy dopiero jest przeczytane haiku.
Dlaczego? Dlatego, że w haiku są bardzo ważne zmysły, bardzo ważne bycie tu i teraz i bardzo ważne odczuwanie. Dlaczego to haiku było przełomowe? Dlatego, że ono według wielu oddaje istotę zen i w ogóle oddaje istotę haiku, czyli pokazuje, że coś bardzo starego, nieruchomego, zarośniętego rzęsą, takiego bardzo bez życia, nagle poprzez jeden skok jednej istoty żywej może ożyć, wydać plusk i jeszcze wydać dźwięk i jeszcze wystrzelić wodę, nie? Czyli cały proces po prostu ruchu i życia. No dobra. Dobra, jedziemy dalej. Okej. W haiku jest bardzo ważny intuicyjny związek z naturą, ale równocześnie, ponieważ ono jest takie krótkie, bardzo wielu rzeczy musimy się domyślać. I teraz mam do Was pytanie, jak sobie patrzycie na to trochę lekko <laughs> rozpikselowane zdjęcie, to jak myślicie, jaka jest pora roku tutaj? Przedwiośnie? Kto myśli, że przedwiośnie jest? Przedwiośnie, okej, ale dla kogo to jest jesień? Dla kogoś jesień, dobra. <laughs> Ale kogo to jest, no lato chyba nie, nie? Zima też nie może być, nie? No dobra, słuchajcie, głosy są podzielone. Dla części to jest przedwiośnie, dla części to jest jesień. Dobra. Co tam, jaki tam jest zapach? Błota. Co czujemy na skórze? Tak, wilgoć, mgłę. Co słyszymy? Żaby, co jeszcze możemy usłyszeć? Szum? Szum drzew? Szum wody może, właśnie jakieś pluskanie wody. To jest bardzo ważne. Jeżeli chcemy napisać haiku, to bardzo ważne jest, żebyśmy czuli, żebyśmy odczuwali. Haiku nie jest wykoncypowane, ono nie jest kontekstualne, ono nie jest do myślenia, ono jest do czucia. I tak jak tutaj na tym zdjęciu każdy z nas mógł sobie dowolnie wybrać porę roku, to tak samo jak my czytamy haiku, to możemy sobie dowolnie wybrać obraz, który on nam, czy odczucia, czy wspomnienia, które przyjdą do nas, jeżeli je przeczytamy. Więc tak naprawdę interpretacja jest indywidualna. Zresztą jak w każdym wierszu, nie? Oj, tutaj ciemno wyszło, no ale dobra. Kojarzymy ten obraz? Ktoś kojarzy? Nie? To jest Monet. To jest, jak myślicie, co jest w ogóle na tym obrazie? Wschód słońca, stóg siana, a może być zachód? Może też być zachód, nie? <laughs> No dobra. Dobra, generalnie chodzi o to, że haiku jest troszeczkę jak obrazy impresjonistów. Jest właśnie akontekstowe, jest oparte na chwili, na byciu tu i teraz. Nie jest jakąś długą opowieścią. W haiku, słuchajcie, w haiku nie ma emocji osoby mówiącej. W haiku nie ma narratora, nie ma długich rozważań, nie ma jakiejś historii. W haiku jest po prostu tu i teraz. Zachwycamy się tym momentem, tutaj gdzie jesteśmy, nie?
Haiku to jest w ogóle poezja samotnych spacerów, tak się też mówi o tych wierszach. Dobra. Nie wiem, czy to dobrze przetłumaczę, ale niech będzie, że udając, że nas tu nie ma, sarenka i ja. I wybrałam to dlatego, że to ja jest na końcu. To jest w ogóle haiga. Haigi to jest połączenie haiku z obrazem i to jest zrobione też już od XVII wieku przez mnóstwo ludzi. Oczywiście wcześniej to było malowane, teraz to już jest łączone z obrazami. Zrobił to Mariusz Ogryzko. I dlaczego wybrałam akurat to? No bo właśnie to jest bardzo ważne, że ja jest na końcu, czyli tak naprawdę pisząc haiku nie piszemy, albo bardzo rzadko piszemy o sobie. Tylko opisujemy to, co się dzieje wokół. To takie trochę jakbyśmy robili fotografię. Albo jakbyśmy stawali się częścią przyrody. I to udając, że nas tu nie ma, też jest ważne, bo haiku w ogóle opiera się na filozofii zen. O, już minęło 10 minut, bo mój mąż zakaszlał. <laughs> Ja zakaszlać jak 10 minut minie. O rany. Dobra, szybko. <laughs> Dobra, okej, to szybko, szybko. No dobra, a haiku się opiera na filozofii zen i generalnie chodzi o to, żeby się nie czuć siebie. <laughs> To znaczy, żeby czuć siebie, ale żeby nie pisać o sobie. Okej. Jest też ważny tak zwany moment aha, czyli na przykład jak sobie idziemy właśnie, idziemy sobie na spacerze i na przykład, albo na przykład, nie wiem, jestem w sklepie, tak? I widzę, i stoję w kolejce i widzę, jak na przykład na plecach staruszki przede mną mucha myje nogi, nie? To to jest ten moment aha, nie? Że mogę napisać potem staruszka w sklepie, nie, kolejka w sklepie, na plecach staruszki mucha myje nogi. To już jest haiku, nie? <laughs> Dobra. Bardzo ważna jest w haiku śmierć, a właściwie jest ważny cały cykl życiowy. Czyli to, że coś się zaczyna i coś się kończy, a między tym początkiem i końcem jest pustka. I ta pustka jest, tak jak w zen właśnie, jest twórczą pustką. Nie pamiętam, kogo to jest haiku, ale wzięłam je dlatego, że ono jest bardzo, bardzo fajnie oddaje w ogóle istotę tej poezji, dlatego że po pierwsze jest włączony słuch, czyli właśnie mamy jak cicho, potem są opadłe liście, czyli już widzimy kolor, ten kolor brązowy i potem widzimy jeszcze rudego listka, który uzupełnia nam kolor brązowy, więc wszystko tutaj ze sobą gra, no nie? I to też właśnie o to chodzi, żeby były te połączenia. Co ja tu miałam powiedzieć przy tym jeszcze? Dobra, nie. To jest jedno z moich ulubionych haiku.
To jest facet, który redagował takie żurnale jak American Haiku albo Modern Haiku, bo w ogóle, słuchajcie, haiku w świecie jest bardzo rozpowszechnione, bardzo mocno jest rozpowszechnione w Ameryce i tam jest stowarzyszenie, wielkie stowarzyszenie ludzi piszących haiku. W Polsce też mamy zresztą stowarzyszenie, nie? Ale oni bardzo, bardzo się w to wkręcili i rzeczywiście wielu ludzi pisze w ogóle dla przyjemności. Tak jak ja w sumie też piszę dla przyjemności tak naprawdę, nie? I Robert Spies pisze piękne rzeczy. To, co mnie tutaj ujmuje, to jest wabi-sabi, czyli taka kategoria estetyczna japońska, która polega na umiłowaniu prostoty, takiej też trochę samotności, trochę też starości, takiego przemijania. No i dla mnie te wiotkie jesienne chmury, które są takie delikatne i które są jednak właśnie związane z jesienią, czyli taką porą roku, która przypomina trochę odchodzenie albo samotność. I to też jest w haiku bardzo ważne, pory roku są bardzo ważne. I te rzeczne mielizny, gdzie jest coś się spłyciło, coś wyschło, nie? Coś odeszło. No i jeszcze to jelenie łajno, które po prostu <laughs> dopełnia obrazu takiego właśnie nie <laughs> przemijania. <laughs> Dobra, szybko polecimy. Kurczę, to strasznie szybko minęło. No właśnie, więc to jest moje ulubione haiku. Dobra, jedziemy dalej. No i tutaj jeszcze mamy właśnie też śmierć, nie? I to jest, śmierć jest częścią życia w haiku. To jest coś naturalnego, coś, o czym się pisze. Tak jak się pisze, nie wiem, o tym, że właśnie na przykład, nie wiem, są pchły i wszy, też pisali mistrzowie o tym. To jest akurat jeden z mistrzów XVII-wiecznych. Jak chcecie napisać haiku, wystarczy się poprzyglądać, nie? Moja koleżanka zrobiła zdjęcie, ja sobie pisałam, dobra, no to zaczynałam pisać. No to dobra, teraz jak tutaj napisać to haiku? No to szybko w takim razie to może opiszę to zdjęcie. No i jest, nie? Czyli wydaje się to proste, ale z drugiej strony fajnie by było, żeby wszystko ze sobą grało, nie? To, że coś jest ostre, to, że są jakieś kolce, że jest jakiś szron, że jest zimno. Super piszą haiku dzieci. Po prostu zajebiście. Ja pracuję też z dziećmi, piszę z nimi. To akurat mój syn próbował dotknąć patykiem nieba i to myślałam, kurczę, wspaniały paradoks. I haiku też się na paradoksach opiera, nie? Na tym, że coś, nie wiem, że można ręką zasłonić księżyc, albo że, nie wiem, no właśnie, że można patykiem dotknąć nieba. Jak pracuję z dziećmi, to albo pokazuję im haiku mistrzów, tutaj jest jedno właśnie z haiku mistrzów i oni do tego dobierają obrazki. Albo mówię im, dobra, to chodźcie, zrobimy może memy z haiku. Albo im mówię, dobra, to napiszcie, co chcecie. <laughs> I u mnie można pisać, co się chce. W tym sensie, że dla mnie jest ważne, żeby dziecko to czuło, albo żeby dorosły to czuł, a nie żeby to był nie wiadomo jaki utwór. Aha, tu jeszcze jest nierówna nawierzchnia, zbyt duża prędkość, poniżej 40 roku życia, to akurat napisał nastolatek, bo też nastolatkom pokazuję, jak pisać, a robię też tak, że czasami daję im gazety, oni wycinają z gazet i potem jest im łatwiej wtedy to napisać, nie?
To jest, słuchajcie, dobra, jeszcze 2 minutki zajmę, przepraszam. To jest haiku, które na początku... Aha, właśnie, bardzo ważne. W dobrym haiku jest ważny powidok. Co to jest powidok? To, co nam gdzieś zostaje w środku i rezonuje, nieświadomie. I to jest haiku, które przeczytałam i sobie myślałam, co to jest? Nie, nie, to takiej sławy, Sibigi, zresztą takiej polskiej hadżinki. Nie, to sława, nie, nie, to nie wyszło tej sławie, nie? W ogóle nie ma co, nie? Ale potem gdzieś chodziłam, chodziłam z tym haiku w głowie i potem mi się przypomniało, kurczę, przecież ja widzę siebie w Toruniu w 2001 roku, jak idę w ciąży w lesie i pada śnieg. I myślę, co jest w ogóle, dlaczego? I tak sobie przypomniałam, że przecież, bo to była niechciana ciąża, wiecie, to znaczy taka wpadka, nie? Ale byłam w tej ciąży, urodziłam to dziecko i bardzo się cieszę, że je urodziłam. I mówię, kurczę, widzę siebie, jak idę w tej ciąży. Moja mama, ani nikt mi nie pomagał wtedy, kompletnie. I sobie pomyślałam, jestem zupełnie sama, nie? W tej sytuacji, byłam zupełnie sama. I sobie myślałam, przecież to jest właśnie to, że ja idę po tej pustej drodze, ale są stare kolejny, czyli były jakieś kobiety w mojej sytuacji, które tak naprawdę też to przeżyły. Czyli ja gdzieś dojdę, dam radę, nie? I noworoczny śnieg, czyli to takie delikatne, nowe dziecko, piękne. I sobie myślałam, no tak, no to jednak to jest dobre haiku. <laughs> No i właśnie, i haiku może być też o tym, że warto zaufać, że śmierć jest częścią życia, że przemijanie jest piękne, że czasami bezsilność jest potrzebna, że cisza jest piękna, jest potrzebna do tego, żeby w ogóle istniała muzyka, że rondle mogą być piękne. No i tak naprawdę, słuchajcie, tylko nasze oczy ograniczają ten widok. Możemy pisać o wszystkim, no nie? To my jesteśmy tą dziurką od klucza, przez którą to widać, a z drugiej strony też jest tak, że tworzymy tę opowieść, a z drugiej strony jest tak, że my jesteśmy częścią opowieści, też jesteśmy tworzeni. Jesteśmy częścią świata. I o tym też mówi haiku. Dziękuję.